Witajcie, dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak można sprawdzić ilość cykli ładowania w urządzeniach firmy Samsung. Pokażę Wam to najpierw na tablecie, a potem ten plik, który wygenerujemy z urządzenia, trzeba wrzucić na komputer i tam go wypakować i w tak zwanym raporcie dump state można to sprawdzić. A więc przejdźmy do konkretów. Wpisujemy na klawiaturze urządzenia taką kombinację cyfr i takie opcje nam się wyświetlą i tutaj nas interesuje opcja, już Wam mówię, run, ta przedostatnia, run dump state copy to SD card. Tutaj jest nazwa pliku, generuj, teraz się wygeneruje i potem kolejny krok, trzeba podłączyć urządzenie do komputera i tam będzie taki folder log i w tym folderze log będzie ten raport tak zwany, to się nazywa dump state i ten raport musimy przerzucić sobie najlepiej na pulpit, wypakować ten plik i tam w ramach pliku txt będzie cała statystyka jakby urządzenia i tam jest taka pozycja, gdzie można te cykle sprawdzić, ale to za chwilę już Wam pokażę, jak tylko zrzucę plik na komputer. Także no jedynie w tych nowszych urządzeniach typu pokroju od S25 wzwyż producent daje możliwość podejrzenia ilości cykli ładowania z poziomu już ustawień telefonu. To tutaj też Wam zarzucę screena, żebyście zobaczyli. Także no w tych starszych urządzeniach po prostu trzeba no w ten sposób sobie radzić. Także chwilę też trzeba poczekać na ten plik, także cierpliwości. I zaraz będzie tutaj komunikat, że plik został już wygenerowany, bo on teraz tak naprawdę zbiera te dane wszystkie. Także poczekajmy jeszcze chwilę. No i tutaj jest już informacja, że plik został wygenerowany, ten tak zwany raport. Jest tutaj lokalizacja podana, jest to plik zip, także klikamy OK. I tutaj rola się kończy i zaraz się widzimy już przy komputerze. Dobra, no to mamy już plik wygenerowany, jeśli chodzi o telefon lub tablet i podpinam teraz urządzenie do komputera kablem USB-C i zaraz Wam pokażę, jak tutaj to dalej. <clears throat> Dobra. I tak. Urządzenie podpięte, tutaj jako pamięć masowa mi się pokazało. I tutaj znajdziecie wszystkie, że tak powiem, foldery urządzenia. I tutaj nas interesuje ten folder. On się nazywa jako log, żebyście widzieli. Klikam w niego i zobaczcie, tutaj ten raport mi się stworzył, żeby było widać. Klikam w niego, otwiera mi się folder. Muszę teraz to wypakować i tu mnie interesuje ten plik dump state. On jest najcięższy, o największej wadze, więc ten plik musicie sobie tutaj otworzyć po prostu. Dobra. No i tak, to jest plik TXT po prostu, który zawiera wszystkie dane o urządzeniu mobilnym. I teraz nie pozostaje nic innego, jak zrobić Ctrl F, żeby wyszukać ten konkretny plik, który nas interesuje tak naprawdę. Czyli robię Ctrl F. U góry mi się tutaj pojawia pole, żeby wyszukać konkretny plik. I tutaj wpisujemy, teraz szuka msaved, wpisujemy po wybraniu opcji Ctrl F i Enterem przechodzimy do kolejnych wartości. O, i zobaczcie. Tutaj wpisałem tą wartość msaved, bo ten raport jest bardzo długi. I tutaj jest coś takiego. Msaved battery ASOC to jest zdrowotność baterii 100%. Klikam Enter, żeby mi kolejny wynik znalazło. I tutaj ta pozycja msaved battery usage, czyli realna ilość cykli ładowań, to jest 192,11, bo tu tak naprawdę po przecinku to już nas nie interesuje, ale w zaokrągleniu mówiąc 192 cykle ma mój tablet generalnie. No i tutaj nieco wyżej, jak zobaczycie, baterii first use date to jest 16 lipca, 17 czerwca 2024, to też się zgadza, bo to jest data pierwszego uruchomienia urządzenia.
Także wpisując tutaj frazę msaved samo i klikając Enter, interesuje nas ta pozycja msaved battery usage i to jest 192 cykle. No i tak naprawdę w tym raporcie tutaj jakby pod kątem ilości cykli nas nic więcej nie interesuje. Także ten plik możecie tutaj wyrzucić, po prostu wyłączyć go, bo on też do niczego nie będzie Wam już tutaj potrzebny tak naprawdę. On tutaj też trochę waży. No, to jest taki plik. I za każdym razem można sobie tutaj to na nowo wygenerować i sprawdzić, ile cykli ma urządzenie. No i polecam usunąć ten plik z urządzenia, żeby Wam się tam nie mieszał potem. Czyli wchodzimy tutaj, widzicie ten folder log i to spokojnie można sobie tutaj usunąć. Jak potem na nowo stworzycie plik, to on się tutaj automatycznie przy kolejnym podpięciu Wam pojawi. Także myślę, że tutaj ten krótki filmik rozwiał nieco Waszych pytań po prostu, bo dosyć dużo widzę tam też zapytań się do mnie pojawiło, jak wygenerować, jak sprawdzić ilość cykli na Samsungu, bo nie każdy może to wiedzieć. Także to tyle. Gdybyście mieli pytania, to piszcie śmiało. Dzięki za oglądanie. Hej.